E, witam na weselu. Pan młody przed pierwszym jeszcze tańcem weselnym, ale było ostre przybuksowanie przed wjazdem na salę. Na motorze. Udało mi się złapać na kamerę. Biała chmura dymu poszła aż na całe działki. I, i palenie gumki chyba, chyba jest do wymiany, co?
Palenie gumki było. Musiało być standardowo. Już, już do wymiany opony.
I taki koszt takiego opony? Tysiąc złotych.
No prawie.
No ale było to efektowne i super. Raz w życiu można, raz w życiu można, nie? Super.
No, no nie, nie. Tam na kościoła, na, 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 na,
Jak tam przed, wese- przed yy, zabawą, bo to za chwilę się zacznie.
Dobrze, bardzo dobrze. Zaraz się rozkręci.
Najważniejsze. Zaraz się rozkręci, pewnie.